Cześć, ja jestem Montażystajan, a w dzisiejszym odcinku jedziemy dalej z dostosowaniem kanału. Zajmiemy się podstawowymi informacjami, czyli opisem naszego kanału, dodaniem linków i adresu e-mail. Okidoki, jesteśmy w kolejnej części dostosowania naszego kanału, podstawowe informacje. Opis kanału to jest bardzo, bardzo, bardzo istotna rzecz. Pokażę Ci na przykładzie kont, które prowadzimy z Grażynką przez życie, tak? Informacje. Krótki opis. Witam Was wszystkich na oficjalnej stronie Grażynki. Tutaj zobaczycie, posłuchacie o sytuacjach życiowych, oczywiście, przedstaw- oczywiście przedstawionych w sposób zabawny. Lubisz podchodzić do życia z dystansem? To idealne miejsce dla Ciebie. Sprawdź moje filmy i uśmiechaj się razem ze mną. Czyli co tu mamy? Krótki opis, co po prostu zawiera kanał, o czym jest, tak? Dodatkowo mamy jeszcze szczegóły, zapytania biznesowe na zasadzie adresu e-mail, który jest ukryty i lokalizacja polska. Co najważniejsze, możemy dodać linki, które od razu zaprowadzą naszego klienta, widza w wyznaczone miejsce na naszą stronę, na nasz sklep, Facebook, Instagram, inne social media. I jak to teraz uzupełnić? Mamy naszego psiego fryzjera i co byśmy dodali w opisie? Oczywiście każdy opis jest dosyć indywidualny. W moim przypadku, idąc dalej tropem naszego fryzjera, ja dodam witajcie. Ja proponuję w opisie kanału zazwyczaj zrobić zachęcenie, zazwyczaj zrobić krótki opis jeszcze raz, co będzie zawierał ten kanał, chociaż oczywiście to widać, bo widać od razu po nazwie, widać po banerze w tle, zdjęciu w tle, ale miło zawsze poczytać oraz od razu do zachęcenia do oglądania, subskrypcji czy wejścia na stronę. Dobra, mamy już napisany opis. Nie martwcie się, ten opis można za każdym razem zmieniać, ulepszać, wszystko zależy od Was. Języka w tym momencie nie musimy dodawać, no bo to jest polskie. Jeżeli byśmy na przykład chcieli prowadzić kanał anglojęzyczny, jeżeli byśmy na przykład chcieli prowadzić kanał po angielsku i wtedy tłumaczenie na polskie, to moglibyśmy tu zaznaczyć. Gdy Wam jest to potrzebne, oczywiście sprawdźcie to. Mi na tym etapie nie jest to potrzebne. Tutaj mamy nasz unikatowy adres U R L kanału, który możemy sobie skopiować, wbić I ciach, mamy. Możemy go oczywiście dodawać do naszych stron, żeby ludzie wiedzieli, że nasz kanał już działa. I co dalej mamy? Mamy linki. W tym momencie możemy pododawać linki. Robimy dodaj linki i wpisujemy tytuł. Możemy zrobić Facebook, tak, i dodać nasz adres. Ja tutaj oczywiście wpisuję wymyślone adresy, ale za chwilę Wam to pokażę, jak to jest na innych kontach moich ustawione. Możemy dodać Instagram i tak samo, znaczy, oj, i tak samo możemy dodać naszą stronę W W W. W tej rubryce po lewej robimy, napiszemy tytuł linku, a po prawej dodajemy nasz adres U R L danego social media bądź strony internetowej, tak? Następnie, jeśli dodamy już więcej niż jeden link, możemy ustawić sobie w zdjęciu w tle, w banerze, ile będzie nam pokazywało linków. cztery, pięć. W zależności ile dodamy tutaj linków, możemy dostosować sobie tą liczbę. No i na samym końcu oczywiście, tak jak tam widzieliście, zapytania biznesowe, czyli dodajemy adres e-mail. Com. Dobra. Gdy już mamy to uzupełnione, robimy opublikuj i sprawdzamy sobie nasz kanał. Na tym etapie, tak jak już Wam pokazywałem, wpisaliśmy trzy linki, tak? I na zdjęciu w tle mogliśmy ustawić, ile tych linków ma być pokazane. Mamy trzy. Jeżeli klikniemy sobie, on oczywiście nas przenosi. W tym momencie to jest fejkowa rzecz, bo dodałem adres f b kropka p l. Ale jeżeli wpiszecie oczywiście tutaj swój adres, to przeniesie automatycznie. Wchodząc w informacje, mamy całą rozpiskę, to co sobie ustawiliśmy, tak? Opis kanału, zapytania biznesowe, czyli nasz adres e-mail, który sobie ustawiliśmy, no i oczywiście linki. Przejdźmy do strony z Grażynką przez życie i pokażę Wam, jak to jest ustawione u innych. Tak jak na samym początku filmu Wam pokazywałem, to jest praktycznie to samo, z tym, że mamy więcej, większą ilość linków dodanych, tak? I teraz zauważcie, że można robić różne triki związane z tym, który pierwszy jest link i od razu zachęcać ludzi do tego, żeby nacisnęli i subskrybowali kanał tu bądź tu.
i subskrybowali kanał, tak? To jest taka mała autosugestia. <clears throat> Jak najbardziej ona działa. Jak najbardziej ona działa. Wracamy sobie do nas. Psi fryzjer. Strona główna, nic nie mamy, ale w momencie, jak już wcześniej wchodziliśmy w naszą informację, mamy już uzupełnione najważniejsze informacje o naszym kanale. Ok, to na dzisiaj wszystko. Zrobiliśmy sobie dział. Ok, to na dzisiaj wszystko. Uzupełniliśmy sobie podstawowe informacje na naszym kanale. Pokazałem Wam, jak zrobić opis, pokazałem, jak dodać linki, pokazałem Wam, jak dodać adres e-mail. I to jest naprawdę takie podstawy z podstaw. W następnym odcinku zajmiemy się już głębszym dostosowywaniem kanału. Zrobimy sobie zarabianie, monetyzację. Przejdziemy sobie do dodatkowych ustawień wewnętrznych naszego kanału. Dodamy sobie słowa kluczowe, dodamy sobie tagi i uzupełnimy o wiele, wiele więcej funkcji, włączając je. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Udostępniajcie ten kanał wśród swoich znajomych. I do następnego razu.